A jestem w tej chwili na autostradzie A4, z której tę autostradę A4 niosę, myślę, że bardzo dobre informacje. Otóż już za 2 lata kończy się umowa z obecnym akcesjonariuszem tej autostrady. I według informacji, jakie już podało Ministerstwo Infrastruktury, nie ma planów ku temu, aby tą umowę przedłużać. Tak więc za 2 lata autostrada A4 przejdzie w zarządzanie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. I tak jak w przypadku odcinka w stronę Wrocławia, tak odcinek w kierunku Krakowa stanie się odcinkiem bezpłatnym.